Cześć! W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam 10 roślin, które powinny znaleźć się w tym roku w Waszym ogrodzie. Zapraszam. Na pierwszy ogień idzie trawa pampasowa. Co o niej? Lubi gleby żyzne, wilgotne. Sadźmy ją w słońcu, a będziemy mogli cieszyć się pięknymi kwiatostanami w kolorach białych czy różowych od września do października. Mała uwaga dla alergików, jest uczulająca, więc nie sadźcie jej blisko domu. Drugą rośliną w naszym zestawieniu jest laurowiśnia, po łacinie prunus. Ludzie bardzo ją cenią głównie z dwóch powodów. Po pierwsze, dzięki swojemu regularnemu kształtowi, dzięki czemu bardzo dobrze odnajduje się w nowoczesnych ogrodach, dosyć regularnych. A po drugie, jest rośliną zimozieloną, przez co nie zrzuca liści na zimę i jest fantastycznym zamiennikiem tui czy cyprysika na żywopłoty. Mała uwaga, laurowiśnia jest niezwykle trująca, tak jak jej owoce, które wypuszcza jesienią. Owoce są małe i czerwone, niezwykle kuszące dla dzieci i zwierząt, więc warto na to zwrócić uwagę. Następną rośliną w naszym zestawieniu jest jagoda kamczacka. Jako iż mamy luty, nie wygląda może wybitnie pięknie, natomiast będzie bardzo dobrym pomysłem do waszego ogrodu na wiosnę i lato. Jej pokrój to bardzo gęste jajko, z czym wygrywa z borówką, która ma dosyć nieregularny kształt. Następnym jej plusem są jagody. Podłużne, bardzo ciemne, zawierające mnóstwo witamin oraz wartości odżywczych. Bardzo podobne wymagania jak borówka, gleba kwaśna, torfowa, dosyć piaszczysta oraz półcień. Myślę, że jest to bardzo fajny i oryginalny zamiennik dla popularnej borówki. Często, głównie w lato, możemy usłyszeć, że Polska ma dosyć duże problemy z wodami gruntowymi. I tutaj wchodzą nasi dwaj bohaterowie, ale jest ich na rynku znacznie więcej. Chodzi o rojniki, jak i wszystkie sukulenty, na przykład rozchodniki. Są to rośliny niezwykle odporne na suszę oraz na słońce, więc fantastycznie sprawdzają się na skalniakach czy na rabatach. Ich największą zaletą jest trwałość. Mogą wyglądać dosyć niewinnie, natomiast w ogrodzie znacznie zmieniają wygląd poszczególnych miejsc. Co ciekawe, bardzo ładnie kwitną, wypuszczają bardzo duże kwiatostany osiągające nawet pół metra wysokości. Co ciekawe, zakwitają raz w życiu, ale tylko te pojedyncze odnóżki po osiągnięciu dojrzałości. Myślę, że to całkiem ciekawa roślina, która zyskuje coraz większą popularność w naszym kraju.
Następną rośliną w naszym zestawieniu jest ostrokrzew. Ostrokrzewa możemy spotkać w Polsce, w Azji, w Amerykach obydwu, a pewnie i na Antarktydzie by się znalazł. Co go łączy z naszą laurowiśnią? Mianowicie zimozielone liście. W odróżnieniu od laurowiśni posiada on bardzo kujące, kolczaste i dosyć mięsiste liście oraz wypuszcza również trujące małe owocki jesienią. Jest dosyć często również mylony z mahonią, która nie jest trująca. Doskonale sprawdza się na żywopłoty oraz w miejscach cienistych. Kolejną rośliną, o którym Wam dziś opowiem, jest słonecznica. Jest to roślina niezwykle odporna na suszę i słońce, podobnie jak rojniki. Tworzy bardzo ładny dywan, który dorasta do 30 cm wysokości wiosną oraz latem. Pięknie zakwita na różnobarwne kwiaty, mogące przypominać małe słoneczniki. Doskonale sprawdza się na rabatach oraz skalniakach. W naszym zestawieniu pora na iglaki, a mianowicie cisa Hixi. Roślina jest cała trująca, zwłaszcza że wypuszcza jesienią czerwone małe owocki. Podobnie jak laurowiśnia, warto więc to wiedzieć. Jest głównie używana na żywopłoty, dorasta do 3 metrów po 10 latach. Jest niezwykle wąska, zabiera bardzo mało miejsca w ogrodzie, tworząc bardzo fajny, regularny pokrój. Myślę, że bardzo fajna roślina na nowoczesne ogrody. Drugim reprezentantem iglaków na naszym zestawieniu są jałowce płożące. Zyskują niezwykłą popularność dzięki swojemu horyzontalnemu, rozłożystemu pokrojowi, który świetnie spisuje się czy to w wiejskich ogrodach bardzo popularnych, jak i nowoczesnych ogrodach, którym bardzo fajnie komponują się między innymi z laurowiśnią. Mają praktycznie zerowe wymagania glebowe, słoneczne czy mineralne i mogą być posadzone niemalże wszędzie. Jest rośliną okrywową, więc jeśli macie jakieś miejsce, gdzie nie wiecie czego zasadzić, warto wybrać jałowce płożące. Bluszcz pospolity to przedostatnia roślina w naszym zestawieniu. Zyskuje niezwykłą popularność dzięki temu, że jest jedynym pnączem zimozielonym w Polsce. Podobnie jak jałowce ma bardzo małe wymagania, czy to termiczne, glebowe, czy jeśli chodzi o nasłonecznienie. Często widzimy go porastającego czy to domy, czy drzewa, co wygląda fantastycznie, zwłaszcza zimą, kiedy wszystko, co liściaste, już nie jest liściaste.
Ostatnią rośliną na naszym zestawieniu jest ostnica Ponytails. Zyskała swoją popularność dzięki bardzo cienkim włoskom oraz tym, że gdy podrośnie do około 60 cm wysokości, jej źdźbła zwisają charakterystycznie troszeczkę jak turzyca Bronzeform. Jest królową ogrodów nowoczesnych, przez co coraz częściej możemy widywać ją w polskich ogrodach. Nie ma wielkich wymagań glebowych, słonecznych czy pokarmowych. To tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że pokazałem Wam chociaż jedną roślinę, która Wam się spodoba i zasadzicie ją w swoim ogrodzie. Widzimy się niedługo. Cześć!